Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym nowym poradniku i dzisiaj przejdziemy sobie do strony terrorystów i właśnie pierwszym P M-em po stronie terrorystów w nowej kategorii, jaką jest P M, czyli pistolet maszynowy, jest MAC dziesięć. I on kosztuje właśnie nieco mniej niż M P dziewięć, którą poprzednio e, opisywałem i e, tłumaczyłem, je, gdzie, w których rundach korzystać. E, no i Mac, jak widzicie, on ma troszkę mniejszą szybkostrzelność od M P dziewięć, jest to, jak widzicie, wartość trzynaście przy szyb-, szybkostrzelności i równie też jest szybkostrzelna co P M, co M P dziewięć, z tym, że właśnie już pattern ma nieco inny niż M P dziewięć. I zaraz właśnie zobaczycie, jak on wygląda. Ja już zakupuję, e, e, Maca i jak widzicie, on wygląda w ten sposób. Jest to taka wiertara typowa, jak to mówią, e, proplayerzy na nią. E, no i co? I z nią się w sumie szybko, e, biega, tak jak z M P dziewięć, w miarę szybko, oczywiście z nożem jest to szybciej, ale porównywalna, porównywalna jest wartość co do M-, e, co do M P dziewięć. No i jak, e, widzicie, e, przeładowanie ma naprawdę wolniejsze i to aż nadto wolniejsze niż M P dziewięć, ponieważ nawet jak zrobicie skrócenie animacji, to jak widzicie, musicie poczekać aż do końca, nawet nie, musicie poczekać aż, widzicie, aż sięgnie już to z waszą bronią po, e, taki guzik, co jest na górze, tak, tej broni, na ten, e, suwak taki. No i, e, jak widzicie, ona jest bardzo wolna, jeśli chodzi o przeładowanie, ale jeśli chodzi o właśnie pattern tej broni, to zaraz wam zademonstruję, on wygląda tak. Jak widzicie, on jest nieco podobny do, e, Xierga, czyli S G pięćset pięćdziesiąt trzy, który jest właśnie karabinem z lunetą i jak widzicie, on jest bardzo podobny, tak, ten pattern do, e, właśnie S G. I żeby skontrolować go, to musicie właśnie, e, tak jak w S G jest tak, że musicie najpierw, e, że pattern leci w, w tą stronę i tu, to tu jest odwrotnie, tak, czyli musicie ten wasz celownik skierować na ukos w prawą stronę, nie w lewą. No i właśnie kierując tą, e, ten pattern, e, na ukos w prawą stronę, zatrzymujecie i potem szybko kierujecie wasz celownik w lewą stronę, tak? I to wygląda w ten sposób. No, trochę żem przesadził, ponieważ powinienem trochę bardziej, e, wyczuć t-, tego maka. Oczywiście ja nie korzystam, e, zbyt często z tej broni, jeśli chodzi o rundy eko przeciwnika bądź nawet, e, force, ponieważ ona nie nadaje się w sumie do takiego trzymania jakiejś pozycji, ponieważ to jest w sumie też broń po stronie terrorystów, to właśnie ona jest bardzo dobra, jeśli chodzi o małe dystanse. Jeśli chodzi o takie średnie, to już nie bardzo, nawet w porównaniu do M P dziewięć, e, ponieważ ten recoil, jak widzicie, on jest taki ciężki, bo ona jest też, y, ta szybkostrzelność jest wolniejsza u tej broni, więc Jak widzicie, musicie trochę poćwiczyć tą kontrolę waszego, e, patternu sprayu i naprawdę, jeśli już wyuczycie się, to naprawdę możecie też wsadzić banie jak, tak samo jak z M P dziewięć. Z tym, że jest to no, trudniejsze do mm, wyuczenia. No i, e, właśnie tą broń lepiej właśnie skracać jakieś dane pozycje, które są właśnie na, na przykład na mapie The Mirage, e, oczywiste. Więc na przykład tutaj jak gdzieś gościu stoi na blisko, to na pewno możecie go szybko, jak widzicie, celnie po paru kulach, e, zdjąć. E, tak jak z M P dziewięć, z tym, że przy właśnie Macu dziesięć jest to trochę wolniejsza sprawa. No i co? I co mogę jeszcze powiedzieć? No, polecam ją tylko używać właśnie do takich rund eco, żeby bezpieczniej było na eko przeciwnika, jeśli właśnie chcecie parę fragów z tej, e, e, z tego P M A zdobyć na blisko. Ona nie nadaje się zbytnio na takie większe dystanse, tak jak w sumie M P dziewięć mi się wydaje, że jest celniejsza od Maca, ale mogę się mylić, ponieważ pierwszy nabój z tego akurat P M A jest zawsze celny, więc możecie naprawdę na z średniego dystansu, takiego na przykład tutaj, gdzie stoję i patrzę na shorta, możecie, e, coś tam obić rywala właśnie strzelając mu w głowę, więc nie jest to taki straszny P M, jak, e, go jak ja go widzę, jak wy też pewnie go widzicie. E, no i właśnie, no wadą, e, jej to jest właśnie troszkę wolniejsza jest od M P dziewięć, jeśli chodzi o szybkostrzelność i jeśli chodzi o przeładowanie, e, tego P M A, to też jest na pewno o sto razy wolniej niż od M P dziewięć. No to chodzi o tyle, że to broń, ona jest strasznie tania, jeśli chodzi o P M, jest to najtańszy P M w sumie ze wszystkich P M-ów, jakie możecie kupić. No i to jest taki P M, który, który możecie zakupić, ale nie musicie, tak? Czyli, że możecie sobie tutaj pierwszego przeciwnika wyciągnąć, tak już nie korzystając z tego P M, bo on jest zbytnio ciężki do opanowania na dalsze odległości i bierzecie sobie jakąś, nie wiem, jakiś inny, e, jakąś inną broń, na przykład jeśli chodzi o Forsa, na przykład jak też mają Forsa przeciwnicy, to możecie sobie zmienić na jakiś inny P M, który na pewno zakupili. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o, o ten P M. E, nic tutaj w sumie już ciekawego, jeśli chodzi o Maca dziesięć, nie, nie mogę, nie przypominam sobie innych zalet tej broni ani wad, więc no to było na tyle w tym poradniku, nie przedłużając. Ja się z wami żegnam i do następnego poradnika, który na pewno się pojawi wkrótce, więc, y, czekajcie z niecierpliwością, na pewno się pojawi. No to na razie, cześć!